Proszę pana, sprawa jest odroczona do 18 października i proszę pana, jestem dobrej myśli, tutaj pan adwokat bardzo dużo pomógł, bo to jeszcze trzeba dodatkowo po prostu tam badania zrobić, opinię podważyć diagnostyczną, no i 18 po prostu jest sprawa następna.
Dla was to i tak długo czekać.
No długo czekam, no ale ja nic nie zrobię, to jest sąd i sąd o tym decyduje, proszę państwa.
A widuje się pan z Sebastianem?
Tak, oczywiście.
No i jak on?
No jak Sebastian? No Sebastian to do domu rodzinnego, no wiadomo, on się 14 lat wychował. Jemu się, proszę państwa, nic złego w domu nie działo. 14 lat był wychowany, nikt go ani nie udusił, ani nie był bity, był kochany jak nie wiem. I poprawiły się warunki mieszkaniowe, a teraz wchodzi, teraz już po prostu sąd przeszedł na sprawy psychiczne, że ich nie interesują warunki mieszkaniowe.
Co sąd twierdzi?
Czyli Państwo czują się rozczarowani teraz pewnie, prawda?
Oczywiście, oczywiście, tak, oczywiście.
Myśleliście, że wróci.
Tak, tak.
A dom już jest wyremontowany.
Dom jest całkiem wyremontowany, oczywiście.
Co zrobiliście w domu?
Jaka jest argumentacja sądu? Co sąd mówi? Dlaczego nie chce podjąć decyzji o powrocie Sebastiana?
No bo, no jak tu powiedzieć, no decyzja po prostu jeszcze dodatkowych świadków przesłuchać, bo pan mecenas wniósł i właśnie jestem dobrej myśli, bo mówię, jak mówię, pan mecenas tutaj dobrą robotę robi po prostu, dla nas dobrą robotę robi po prostu, bo my byśmy bez niego sobie nie dali rady, bo już widzę po tym, to po pierwszej, drugiej sprawie było wiadome.
A co zrobiliście w domu? Co zmieniliście?
W domu zostało wszystko zmienione, zostały podłogi, centralne ogrzewanie, łazienka jest, i dach nowy, i co tam jeszcze, podłogi, wszystko, wszystko gruntownie, wszystko, cały gruntowny remont.
I pomógł wam ktoś w tym remoncie?
I pomagał nam w tym remoncie ksiądz proboszcz, bo został zbierany to z Caritasu, no i w ogóle pomagają nam właśnie jak pan Paweł Chojecki ze stowarzyszenia, pani Jolanta Besztakowa, bo dziecko przywożę, bo ja muszę cały czas porygrywać koszty, pojechać dziecko, bo ja co tydzień dziecko przywożę. I dla mnie to są ogromne koszty, a mam dochód 4, prawie niecałe 500 zł.
I co tydzień wam przywozi?
Co tydzień go przywożę, bo on chce przyjechać. A tutaj babka mi mówi, że ja dziecko zabieram na siłę, to nie to.
Ale pan nie chce, żeby dziecko u babci było z dziadkami?
I ja mówię, że najlepsze wyjście to jakby dziecko było po prostu w domu, wśród rodziców. To jest najlepsze dla dziecka. I uważam, że właśnie dobro dziecka potem powinno być w rodzinie biologicznej. Jeżeli się jemu nie dzieje żadna krzywda nie ma ani tego, no Boże, już, no nie ma po prostu przemocy w rodzinie ani nic. To po prostu, to jest po prostu gnębienie tego dziecka, gnębienie rodziców i w ogóle.
Czy ten proces nie jest zbyt długotrwały?
No oczywiście, że jest długotrwały. Takie rzeczy, proszę pana, 3 miesiące, przez 3 miesiące jak została opinia zrobiona, bo przez 3 miesiące się wiele mogło zmienić po tej opinii. I oni mi mówią, że moja się choroba pogłębia. Cukier mi się ustabilizował do 150. Noga się wygoiła. I zaświadczenie chirurg może wydać. A oni mówią, że ja mam ograniczoną odpowiedzialność za dziecko z powodu cukrzycy.
A możemy z panem adwokatem porozmawiać może jeszcze? Tutaj gdzieś stoi, tak?
Tam pod oknem.
Bo, żeby powiedział nam, jak to.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo panu dziękuję. Trzy dni.
Dobrze, dobrze, poczekamy.
Nie wiem, może będzie dobrze, bo ten pan adwokat naprawdę tak codziennie się